Wiktor Szostałło, artysta, maratończyk i kapitan jachtowy. Lubi wielkie wyzwania. Zawsze stawał w obronie wolności i tolerancji. Tak było w czasie studiów krakowskiej ASP, gdy w latach 70. przewodniczył Studenckiemu Komitetowi Solidarności i w roku 1981, gdy tworzył i kierował tymczasowym zarządem regionu Solidarność Pobrzeże w Koszalinie. Po zwolnieniu z internowania wyjeżdża do USA, ale tam nie spoczywa na laurach. Organizuje demonstracje przeciwko inwazji na Irak i tworzy swoją sztukę zaangażowaną w walkę o przyszłość naszej planety i jej naturalne środowisko.
Polityka, jak sztuka, wymaga wizji i wytrwałości.
Kandyduje do Europarlamentu, by popierać polską i europejską kulturę, promować nasz region i stworzyć szansę polskiemu rolnictwu ekologicznemu.
Zdrowa dieta oparta o ekologiczną żywność to jedyny sposób na powstrzymanie wzrostu zachorowań na choroby cywilizacyjne i nowotworowe. W Parlamencie Europejskim będę walczył o większe niż dotychczas wsparcie dla polskiego rolnictwa ekologicznego. Jako europarlamentarzysta będę zabiegał o większe dotacje dla kultury i sztuki, gdyż kultura i sztuka stanowią nasze wspólne polskie, ale też i europejskie dziedzictwo kulturalne.
Swojego najmłodszego syna Jonasza pragnie wychować na świadomego Polaka i Europejczyka, któremu nie będzie obojętna przyszłość Polski, wybrzeża Bałtyku i całej naszej zjednoczonej Europy.
W Parlamencie Europejskim będę promował nasz region i jego szczególne walory turystyczne i zdrowotne.
Wiktor Szostałło. Wyobraźnia i wiedza artysty, upór maratończyka i odwaga żeglarza. Lista Europa Plus, Twój ruch w wyborach do Parlamentu Europejskiego.